Witajcie. W dzisiejszym odcineczku ogłaszam start projektu budowy domku 35 m2, który powstanie, już sobie na plany nanosiłem. Tu, jak jest ten, tutaj, to auto moje, to w tym miejscu ma stać domek 35 m2. O domku powiem więcej szczegółów w następnym odcinku. Ja jestem po całym dniu pracy, także nagrywam początek filmu na końcu. Zrobimy sobie przyłącz wody do domku. To wszystko dzisiaj robiliśmy. Tutaj było kopane. Poprawiliśmy tą górę, co nam zjechała. Jednocześnie wykopaliśmy jeszcze jedną studnię. <laughs> Ja na ten moment tutaj uszczelniam tą studnię w studnię. To ma być niby szambo. Zobaczymy, czy będzie szczelne, ponieważ tam nachodzi woda i musimy tak uszczelnić, żeby nie wchodziła woda, ani też nie wychodziła, ponieważ to musi być szambo bezodpływowe. Jeśli nam się to nie uda, to będę zmuszony zrobić takie szambo plastikowe. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, ponieważ chciałbym na tym kanale opublikować cały materiał z budowy tego domku. Będę to robić tymi rękoma, z pomocą znajomych i taty. Będą publikowane wszystkie koszty związane z budową domku, więc myślę, że jeśli ktoś chce zrobić coś podobnego, jest to ciekawe. Ja to buduję u siebie na działce, którą nabyłem 2 lata temu. To działka w miejscowości Nadolany, województwo podkarpackie. Ja za działkę 60 arów zapłaciłem, ze wszystkim wyszło mi chyba 16 albo 17 tysięcy złotych, więc myślę, <laughs> że jest to bardzo tanio. Także gdyby ktoś chciał się tak budować jak ja, no to może coś takiego zrobić właśnie na Podkarpackim, ponieważ mamy tutaj bardzo tanie działki i ładne. No, poziom zamarzania wody chyba osiągnięty. Moja wysokość to jest nawet ponad. Robimy ze spadkiem, bo przy samej studni jest ponad jakieś 3 metry. I tam akurat wkładałem rurę i się już sunęło, bo tam był świeży wykop. No i trochę mnie zasypało, ale jestem. Tu. Trochę tu głęboko. Pieseł.
Koparka pojechała, teraz pompujemy wodę z nie studni, tylko z szamba. A ja jestem w szambie. Nie, to nie są <laughs> jeszcze docelowe elementy, które mają się znaleźć w szambie. To jest czysta woda, która podchodzi od dołu. Właśnie w tym momencie ją pompuję, ponieważ mamy tutaj łącznie 4 metry. Czyli tak, tu jest metr. Redukcja z 80 na 140. Tu jest krąg 140 i te kręgi są o wymiarze 1 metr wysokie. Także mamy tutaj łącznie 3 takie kręgi, więc 3 metry plus metr to jest 4 metry szamba. Pompuję teraz wodę, ponieważ muszę tutaj to wszystko szczelnie zalepić, tak żeby woda z zewnątrz się tutaj nie dostawała i tak żeby to, co tutaj później będzie, tak samo na zewnątrz się nie wydostawało. Więc my nie chcemy tak wody z zewnątrz i tak samo nie chcemy wewnątrz, żeby to, co będzie wewnątrz, wychodziło na zewnątrz. Więc to wszystko musimy tutaj ładnie zalepić i na koniec to pokryjemy taką warstwą, która nie przypuszcza żadnej cieczy na zewnątrz. Więc tak, u nas w górach, jeśli budynek zamieszkalny jest powiedzmy na dole, <laughs> no to wiadomo, trzeba studnię zrobić wyżej niż jest dom, jeśli chcemy mieć grawitacyjne ciśnienie wody. I tu w sumie wykorzystam to, że studnia jest w tym miejscu, gdzie jest parking, a domek będzie tam niżej. Generalnie na dnie prawdopodobnie i tak będzie pompa głębinowa, ale to dopiero później. Na ten moment chcę korzystać ze studni po prostu pod własnym ciśnieniem, czyli różnica wysokości stworzy nam ciśnienie. Metr wysokości to jest 0,1 bara ciśnienia. Jeśli tu mamy pod ostatni krąg, to tam jest około 10 metrów niżej, więc w tym momencie będziemy mieć tam na dole ciśnienie 1 bar.
Jeśli chodzi o przyłącz, no to u nas buduje się to w ten sposób, że wypuszcza się na górę taki zawór. To jest po to, żeby zalać wszystkie rury wodą. Czyli jeśli mamy, tutaj jest wyjście z kręgu, czyli ja zrobiłem przyłącz sobie wody na 3 metrach. Studnia ma 6 metrów, więc jeśli jest poniżej tych 3 metrów woda, czyli tak jak teraz, czyli tylko samo dno, no to żeby ta woda poleciała nam pod wpływem grawitacji, no to musimy tą rurkę zalać wodą. Po to jest ten zawór. Zalewamy wodą i jak zalejemy wodą, to po prostu na dole nam pod wpływem grawitacji ta woda poleci. Pokażę Wam, jak to wygląda niżej. Tu jest dość zimno, powiem Wam szczerze. I tak, jesteśmy w miejscu przyłącza. Tutaj jest, kopaliśmy dzisiaj, czyli jest to 3 metry, tak około, niżej gruntu. Mamy tutaj trójnik i tutaj pion do góry to jest do zalewania, a poziom leci nam po prostu na dół. Na samym dole mamy takie jednokierunkowy zawór, czyli żeby zalewając tą tutaj tą wodą, to tam jest taki jednokierunkowy zawór, że po prostu woda nam się nie cofie w dół. Dzięki temu możemy sobie zalać to wszystko i na dole mamy grawitacyjne ciśnienie. Tu w tym momencie, teraz jestem prawie na samym dole. I tak, to jest pierwszy krąg. Krąg ma 75 cm, czyli mamy zalany pierwszy krąg tylko 50 cm. Tutaj smok jest poniżej lustra, więc możemy normalnie korzystać z wody. A tak wygląda. Fajnie, fajnie się tu siedzi. <laughs> Pokażę Wam teraz, jak pod własną grawitacją ta woda płynie na samym dole. Teraz jest ta studnia tak naprawdę pusta, więc im wyżej będziemy mieć wodę, tym to ciśnienie na dole będzie wyższe. Tak płynie pod wpływem grawitacji. Był ładny dzień, już jest brzydki, ponieważ o, proszę bardzo, idą czarne chmury, więc na dzień dzisiejszy to będzie tyle prac na działce. Więc tak naprawdę do następnego. Czeka na mnie w następnym odcinku odcinków. W następnym dniu roboczym, kiedy tylko będzie na to chwila, kiedy szef da wolne, to czeka mnie sianie trawy. Trzeba tutaj zrobić trochę zieleni, ponieważ jest szaro, wszędzie zielono, a tutaj jest tak brzydko. Więc trzeba posiać trawę.